Hejka ludzie!
Dzisiaj nietypowy odcinek, bo
I będziemy cały czas we dwójkę, bo dzisiaj będzie Max, dokładnie mój, znaczy brat, którym razem mamy kanał. Tak jak widzicie, to jest moja postać, która ma otwartą buzię, tak jakby ona mówiła dla mnie. Nie wiem, którą postać w sumie mogę tutaj skasować. Myślę, że coś takiego. Mogę, bo to jest niepotrzebne, nieważne co to jest. To bierzemy na default boy, który nie ma za dużo dodatków. I tak, zaczynamy oczywiście od skin.
no jakby.
Max wie, co to jest Gacha Life, bo wie, że jestem tym uzależniona. On też ogląda od, no, nie jakoś bardzo dawno, ale nie jakoś też niedawno.
Dobra, no to ja biorę sobie takiego skina.
Gdzie ci tak śpieszno?
Dobra.
Hejt teraz, koleżko.
Tutaj wysokość.
Head size to jest głowy, nie?
No wiem, wiem.
I tutaj masz rotate głowy. Rotation, flip i tutaj patrz, co możesz zmienić w tym. Ty możesz zmienić łapkę, nie? Na przykład coś takiego tutaj. Zobacz, jak jest tam jeszcze tutaj takie coś, takie coś, takie coś, takie coś, takie, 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 takie. Dobra.
Nie, daj mi!
Dobra. On możesz tak się normalnie.
Dobra, czekajcie.
Kciuk chcesz?
Jak jest zmienić rękę jakby?
Dobra, później to zmienisz.
Jakby zmienić na przykład, żeby rękę tak trzymać. Prosto.
Dobra, na razie zrobimy ci takie normalne. Okej. Head. Już zacznij tutaj head sobie.
Nie no.
Hair najpierw.
Dobra, hair, no to ja robię mojego OC i
Oczywiście jego.
czekajcie, no ja sobie zrobię, nie, moje OC jest inne. Sobie zrobię jakieś.
Nie, masz zrobić swoje OC, które będą na odcinek. Będzie na odcinkach.
No to robię swoje OC, które ja mam u mnie.
Nie, weź sobie jakieś nowe, które chciałbyś teraz zrobić, wymyślamy.
Dobra. To teraz to ja daję sobie.
Patrz, to jest takie, to są teraz będą takie mega przystojne. Ale może...
No dobra.
Jesteś pewien?
Tak.
No dobra.
Dobra, zmieniam back hair. Ja uwielbiam te kitki. Ale to nie pasuje do kitki.
No właśnie, ja tobie bardzo polecam dać jakąś normalny tutaj fryz.
Nie to. To nie pasuje chyba. Nie no, nie królika, <laughs> ja nie chcę. Dobra, co to by pasowało? Bo ja kurde nie wiem, co do tego. Co pasuje, powiedz twoim zdaniem?
No, powiem tobie, że mógłbyś wybrać z fryzur, to poleciłabym ci tak mniej więcej, nie wiem. Chyba to.
To? No dobra.
I teraz front hair, czyli najważniejsza część. I tutaj muszę ci pomóc, bo wręcz dla chłopaków to jest mega ważne. Nie wiem, czy to jest taka stara fryzura, taka kiedyś bardzo popularna. No, nie jakoś bardzo kiedyś, coś podobnego do tego. Pewnie ludzie już... O, to! Polecam ci albo to, albo... Nie wiem, czy to w ogóle jest tutaj.
Ja mam to.
No, robi się?
A co robisz?
No, ej, czekaj! To dodali, tego nie było.
No nie było, ale pokażę ci też. Okej, poczekaj. Nie wiem, czy to jest w ogóle. Tego nie odjęli.
Nie weź to, które mi pokazałaś wcześniej.
Poczekaj. Ale poczekaj, tak? To jest to chyba. No.
Dobra.
To jest bardzo ten. Ale warkocz, no może pasować, może pasować.
Dobra, to ja sobie teraz zmieniam na moje...
Nie, nie, nie. To tutaj all base color.
Ja w sumie chciałbym sobie takie zielone. Dobra, nie. Ten.
Oczywiście Max wie trochę, jak wyglądają przystojni chłopacy. Trochę go nauczyłam przynajmniej tego wstępu.
Ja teraz nie robię przystojnego gościa, bo mi się nie chce ogólnie.
Ale czemu zmieniasz te kolory? Bez sensu. Jak w każdym miejscu inaczej.
No dobra, ja ty... Dobra, czekaj.
To ty nie musisz tak się męczyć, patrz. Po prostu bierzesz tutaj all fade color i bierzesz sobie coś takiego, nie? I masz. I teraz możesz zmienić outline, ale nie trzeba. I high color to jest kolor tego takiego, wiesz, takiego, tego, czegoś, czegoś, czegoś. Nie? Więc najlepiej zrobić biały lub jasno-niebieski, tak jak jest pod tworu, jaśniejszy kolor twoich włosów, nie?
No dobra, to będzie fajne.
High color, zostawiasz taki biały. Najlepiej pasuje biały oczywiście.
Ja sobie biorę to, już.
Dobra, teraz eyes.
Dobra, zmieniamy te oczy. No chyba najprzystojniejsze <laughs> oczy dla chłopaków. Teraz jakieś nowe oczy.
Tutaj już się zaczynają powoli nowe oczy.
Dobra, ja biorę...
Możesz poczekaj, możesz na przykład, ale poczekaj, bo pokażę ci tylko jakieś są takie fajne nawet.
Czekaj, czekaj.
Sama nie sprawdzałam za bardzo. Pokaż te. Są takie bardziej takie psychiczne. Chciałam tylko popatrzeć sama. Dobra, no to skoro tak, to tak jak wiadomo, każdy prawie do chłopaka bierze albo te, najczęściej są to te lub te. Najczęściej są właśnie te. Nie te, tylko te poprzednie takie.
Dobra, i to ja sobie robię byka. Nie no, nie, no <laughs> nie, nie byka. Tylko sobie robię, czekaj. Radioaktywny. I to na zielono.
No dobra. Teraz zmieniam kolor oczu. Tutaj zrobię takie, no i drugie oko zrobię czerwone. Ej.
Nie, źle to robisz. I teraz right eye bierzesz. Dopiero teraz. Teraz ci się zmieni.
No dobra, to robimy teraz eyebrow.
Teraz eyebrow.
Nie, czekaj.
Podwójne. Się wygodniej usadzę, bo tam na ziemi siedziałam. Wy pewnie nie widzicie. Teraz tego się nie bierze jakby. Teraz to nie pasuje. Ale możesz. Czy teraz się tego nie bierze? Ale dobra. Możesz, możesz, możesz. Bierze się nadal. Rzadko.
Czekaj, <laughs> co ja zmieniam już, kurde. Face, mouth. I mouth jest kluczowa. I w ogóle ma ulubiona mouth, które odjęli w Gacha Life.
Bardzo.
To pokażę wam to.
To było oczywiście... No ja już pokazywałam.
Ale to nie.
O, oczywiście, że nie. Pewnie. Niektóre osoby wiedzą, czemu to odjęli. Ja nie powiem powodu. Oczywiście nie mogę. Ci, co wiedzą dlaczego, to lepiej, żebym... To piszcie w komentarzach. <laughs> Ci kumaci, to wiadomo.
I patrzcie, co w ogóle tutaj. Pizzę, sushi.
No dobra, ale nie będziesz miał chyba min, a to fajna minka jest.
Czekaj, ja szukam czegoś fajnego.
Jesteśmy dopiero na twarzy i ty robisz to tak długo, już to trwa 8 minut!
Mordeczko, zamknij się! No dobra, moja ulubiona minka. I teraz prezes. Już się nie chce.
To nie jest ważne. A nos? A nos? He! Patrz, masz nos, masz jeszcze highlight, czyli to masz do zmienienia. To takie coś tutaj masz.
O dobra, to będzie fajne.
Ale co to? No właśnie.
Dobra.
Aha, jeszcze Boże, zapomniałam ci jedną rzecz powiedzieć. Boże święty. Jeśli chodzi o popularne jeszcze włosy. To jest jeszcze jedna, nie? Poczekaj, znajdę tylko. Takie, o te. Są też bardzo popularne.
Ale ja chcę te.
No dobra. Poczekaj, tak i tak. Okej, tylko chciałam tylko pokazać, nie?
Dobra.
Okej, jeśli chodzi o face, jeszcze musisz wybrać tak. Blush, nose, highlight.
Nos.
Aha, highlight wybrałeś. Więcej nie ma.
A co to są za nosy?
Ten polecam, to jest taki mały, śmieszny nos. A patrz na ten. Fajne?
Co to za kurwa?
<laughs> Podoba się? Dobra, jeszcze masz blush do wyboru?
Nie, ja nie chcę nosa.
Dobra, no to nie masz. Ale masz do wyboru jeszcze...
Nie chcę blusha żadnego.
Nie masz jeszcze do wyboru, nie...
Dobra, teraz zmieniamy.
Ale poczekaj! Patrz, tutaj masz jeszcze Eyes Highlight, czyli to takie coś. Chcesz mieć?
Nie! Już ja nie chcę żadnych tutaj bzdur.
I jeszcze jest Eyes View.
Czyli możesz patrzeć, on może teraz patrzeć na ciebie. Ja mam Eyes View właśnie na dwójce.
Ale ona...
Bo wtedy się na ciebie patrzy. Face Shadow to jest oczywiście to.
I patrzcie.
I jeszcze jest blush position, ale ty w ogóle nie chcesz. Chcesz blush? Wiem, że ta postać nie jest aż taka zła, ale nie jest jakoś mega przystojna.
Dobra, ja robię lower. I sobie wybieram... Czekajcie. Co to jest?
A ja mam wiedzieć.
Tak.
Nie znam jeszcze do końca tego całego gacha, tu jest tyle rzeczy do wyboru. A z dekoltem, a po co? Pokażę ci, jakie są nowe bluzki. To już się zaczynają powoli nowe bluzki.
Czekaj, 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 czekaj.
Maja, nic nie gadaj. Nie gadaj nic, Maja.
Co mi się prześle dziewczyn? To. Patrzcie w ogóle, to jest.
Kotki.
Tutaj sobie zmienimy na takie. Teraz kolor. Nie, tutaj może tak zostać. Ale tutaj zmienimy na czerwony, czerwony.
No aż... Jeszcze możesz sleeve przecież zmienić.
Nie.
No i nie. Jak zawsze. Nie, bo nie.
Nie, bo nie, nie, bo nie.
W ogóle ja pokażę twarz na milion.
Nie, pokażemy twarz na 500 tysięcy.
Ale ty możesz pokazać twarz na 500 tysięcy, ale ja nie mogę.
Nie, musicie zostawić 100 milionów. Jak będziemy mieli...
Nie, 100 milionów? Nie, milion subskrypcji, koniec.
Jak będziemy mieli tyle co PewDiePie, to pokazujemy twarz. No dobra, żartuję sobie.
Przesadzasz. On jest jednym z najlepszych na świecie.
No z drugi.
A, to z poprzedniego odcinka Nita.
Dobra.
Dobra, ale... Masz jeszcze do wyboru hat, hack, accessory top, glasses.
Ej, patrzcie w ogóle, co to.
Nieważne, to są nasi nienormalni rodzice. To nie bierzcie. A w ogóle patrz, patrz, patrz. Zamknij oczy. Zamknij oczy.
Zamknąłem.
No i zaraz powiem ci, kiedy otworzysz. Kiedy masz otworzyć, nie? No otwórz.
<laughs> Dobra, to no dobra, bez.
<laughs>
Ale okulary.
Ja mam w swojej oce mam takie. One są ładne.
No dobra, sobie takie zostawię.
Ale ty nie nosisz okularów. Jezu, spoiler w wyglądzie.
No ale takie spoilery można oczywiście. To jest akcesory, kurde, top.
Ale ja chcę...
Ale patrz, jakie są fajne akcesory top. P. Patrz, tutaj masz takie fajne rzeczy, a ty nic.
No i nie chcę żadnych akcesoriów top. A patrzcie, co w ogóle dodali.
Nie. Ale patrzcie tu.
Nie no, musicie to zobaczyć.
Końska głowa, już pokazywałam kilka odcinków temu. Patrz na to. Pusheen.
Dobra, to ja sobie daję Pusheena na głowę. No Pusheena.
Możesz też jakieś tutaj takie fajne róż.
Ja daję Pusheena.
Nie!
Tak.
To ja też będę miała, ale nie mogę. Możesz dać sobie słuchawki!
To! Ej, patrz!
Słuchawki sobie daj, bo my kurde jesteśmy youtuberzy i musimy mieć słuchawki. Zobacz, w mojej OC są słuchawki.
Ale ja nie chcę.
Nie? Masz swoje uczucia. Nie, bo ten pushing nie będzie pasował do twojej OC.
Dobra.
Serio. No dobra. Skoro tak, to tak.
Ale co, ja biorę swój kolor moich słuchawek, które są rozwalone, bo nie chciało mi się kupować nowych.
Pomarańcz.
Mama!
Dobra, tego nie było. Posłuchajcie.
Nagrywamy odcinek.
Tak, tego nie było, nie słyszeliście tego. Mam nadzieję, że tego nie słyszeliście. Ja wychodzę na chwilę, żeby powiedzieć moim rodzicom, żeby się zachowywali normalnie.
ACC. Dobra, zmieniamy sobie shirt logo. Takie gamerowe.
Wyjaśniłam niektóre sprawy moim rodzicom, moi nasi kochani widzowie.
Ja sobie w ogóle zmieniam shirt logo na takie gamerowe, patrz. Takie gamerowe.
No i ja też mam takie coś. Możesz jeszcze pozycję w ogóle zmienić tego, patrz.
Co?
Tu, pozycja.
Dobra.
Dobra.
Taka pozycja. No i teraz...
Akcesorii top, czyli to są akcesoria, kurde, twarzy.
Ej. <laughs> O kurde. Mój gościu będzie mieć maskę. Koronawirus, pamiętajcie.
Nie, nie, właśnie będziemy...
Tak, ja chcę.
Nie, właśnie będziemy mieli koronawirus tutaj, ale musi widać twoją twarz, nie?
Dobra, nawet... Ej, patrz. Patrz, co tutaj jest.
Masz jeszcze skarf oczywiście.
Patrz, co tutaj jest. Nie, to nie tutaj, czekaj. To jest tutaj.
No wiem, takie coś dyrektywnego.
No, mój kolega coś takiego ma.
Dobra. Skarf top.
Nie bez. Albo w sumie sobie dałam coś.
Tutaj są, zaraz ci pokażę nowe.
O, czekaj!
Ja mam podobne.
I teraz nie muszę nosić... Po co mi dwie słuchawki w sumie?
No ja mam właśnie dwie słuchawki.
Ja nie chcę.
I to fajnie wygląda. Dopiero teraz się skapnęłam. W ogóle. Ludzie.
Dobra, dajemy sobie to. I to dajemy na biało.
Weźmiesz inny kolor najpierw. Mówię ci, bo się znam na gacha. Widzisz, działa.
Dobra, teraz bierzemy otter. I bierzemy sobie jakąś klub.
Boże, twoja postać jest taka nubowata.
Ja nie robię sobie gacha, dopiero jeszcze jestem na poziomie gacha. Nie lubię robienia postaci teraz.
O, wędkarz.
<coughs> Nie!
Wędkarz.
Robię coś fajnego. Tutaj gamer. Czekaj, coś to.
No co?
No kurde, ja szukam.
Joysticka?
Tak.
No to tutaj był, kurde.
O.
Patrz, tu masz, poczekaj, pokażę ci. Tu, ale jest jeszcze inny joystick. Pokażę ci, dodali w ogóle przez notatnik. Taki. I zobacz, są takie słuchawki, możesz trzymać takie słuchawki, możesz trzymać nawet taki fajny ten.
Spryskiwacz.
Wszystko koronawirus. Ale w OC Challenge będziemy robić koronawirusowo w którymś tam punkcie właśnie.
O, ja właśnie cię wyzywam. Na tym odcinku. Tutaj i teraz.
Nie, nie, bo to widzowie muszą wyzwać, to po pierwsze. A po drugie trochę później.
Ale ja też mam. No dobra, jak będzie 10.
Jeszcze nie jesteśmy gotowi. Jak wyjdzie 10, nie, na 11 subskrypcji.
Tak.
Nietypowo, niepełna liczba.
No, ja chcę ten obiekt.
To w studio. Ale w takim razie masz postać skończoną. Jeszcze jedna rzecz. Favorite character. Musisz wybrać.
No to mamy.
A. Dobra. Favorite club. I masz tutaj pełno klub.
Klub Dark.
Ale patrz, jakie jeszcze masz kluby.
Klub Szmeli.
Masz też klub Potato.
O, dobra. Klub Winyl.
Jeszcze favorite title.
Title Klub Fire.
No to czemu wybierzesz favorite club ten? To musisz wybrać tutaj, zobacz. Jaki ty miałeś?
Gacha Tuber.
Ale ty nie jesteś gachatuberem.
No jestem, nagrywam.
Ja jestem. Gachatuberem dopiero się zostanie tak jakby, kiedy się nagra jakiś pierwszy mem lub pierwszy jakiś odcinek.
Ty też nie jesteś.
No nie. No ale ja już jestem lepsza od ciebie. Do tego...
Klub Gamer.
Nie, no to w takim razie ty też musisz wybrać klub gamer.
A gdzie jest Klub Gamer?
Tu.
No dobra.
No i co teraz? Jeszcze tutaj charakter name, czy więcej nie?
No to moje...
No Max!
Max.
Możesz wybrać przez X.
Dobra. Ale serio długi ten odcinek. 18 minut.
Były dłuższe. Dobra. I teraz zobaczcie. To jest postać mojej... Aha, jeszcze jedna rzecz. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Możesz zmienić swoją jakby ikonkę.
Zależnie od tego. To nie twoje, to może być.
To.
To jesteś pewien?
To było fajne.
To tak?
Tak.
Dobra. W takim razie mamy tutaj, tak wygląda postać mojego brata, znaczy jednego z tych. I tak wygląda.
I ty masz tyle bitcoinów i tyle gemów?
No.
Ej, to ty weź gacza. Coś kup sobie. Tutaj możesz dużo rzeczy kupić. 50 gacha puls.
No dobra.
Tap.
Tak. Co się stanie? Ej, ja pierwszy raz to robię. Co się stało? Co się stanie? This energy, who could it be? No, who? Kto to będzie? Kto to będzie? A! Elaine! Straciliśmy postać. Aria! New! Oh my god! Straciliśmy dwie postacie, ale super. Dobra, ale no dzięki, dzięki.
No mówię ci.
Ale teraz tak. Czekajcie. Tak, to jest postać mojego brata, mało rozbudowana i w ogóle, a teraz boom i moja piękna postać. Bardzo rozbudowana.
Ej, właśnie! Czekajcie.
Patrzcie, jakie mam fajne.
Czekajcie, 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 ludzie. Jeszcze nie skończyliśmy. Pet!
Ja też mam peta. Ja mam kurde Neko.
Ja sobie biorę kup.
Co?
No. Ale teraz wezmę tego.
Ej, poczekaj, bo tu jest więcej w ogóle.
Co?
Teraz się zrobiło nagle więcej. W poprzednim odcinku mówiłam, że widziałam jakiegoś gachatubera, że jest więcej, no i zobaczcie, jest jednak więcej.
To jest ten. Czekaj, to ja sobie jakiegoś wybiorę.
No ja mogłam wtedy, ale Neko jest fajny mój. Ja już takiego sobie wybrałam i koniec.
Ej, dlaczego to taki dziwny kolor?
Co to jest? Pokemony.
No, Pokemony.
Pikachu!
Pika, Pikachu, Pika, Pika.
O, będziesz miał żelkę.
Rzeczka.
Albo owce.
A dobra, owca do mnie należy, świnka. No.
Rekin.
Ja sobie biorę pszczółkę. Main kolor. Tutaj mamy żółty. No i pszczółka!
Dobra. Tak jak widzimy, Max ma zwierzę pszczółkę, a ja mam kota. Neko.
No bo ja kocham pszczółki. I love bees.
Dobra, moja postać oczywiście ma inną tutaj. Tutaj. Może jeszcze dzisiaj padnie jeden odcinek.
Dobra, kurde ludzie, bo to serio się długo robi.
Dobra, okej. Ja kończę odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu łapkę, suba z dzwoneczkiem.
Łapce w górę.
Niektórzy gachatuberowie, znaczy w ogóle youtuberowie robią to na razie. Dziękujemy wam za oglądnięcie. Bye.
Pip.